Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś Państwa i moim gościem jest Antonina Banaś, koordynatorka Fashion Night na U E K u. Dzień dobry, cześć.
E, Dzień dobry.
Na początek powiedz kilka słów naszym widzom i mi przede wszystkim o zbliżającej się imprezie. Kiedy, z czym to się je, no i o jakiś taki krótka geneza, dlaczego U E K, dlaczego fashion.
Jasne, więc e, w tym roku naszym motywem przewodnim jest Echoes of Creation, czyli żywioły. Jest to już czternasta edycja e, i odbywa się na U E K-u, ponieważ jest to jakby cykl wydarzeń, które się e, dzieją w ramach Juwenaliów U E K. E, Nasz zaczyna całe Juwenalia U E K-owskie. E, Dlaczego fashion? Nie wiem do końca, ale myślę, że jest to bardzo fajna inicjatywa. E, piątego maja widzimy się na kampusie w sali sportowej.
Dobra, czy każdy może przyjść na to wydarzenie, czy to jest jednak hermetyczne środowisko, yy, zamknięta impreza?
Nie, każdy może przyjść, e, tylko mamy ograniczoną liczbę miejsc, więc czasami ciężko się do nas dopchać, bo mamy bardzo duże obłożenie, ale zapraszamy wszystkich.
Mhm. I co podczas takiego Fashion Nightu się dzieje?
E, Na pewno pokazy projektantów, projektantów, którzy już są w świecie mody, projektantów, którzy dopiero zaczynają, tych bardziej znanych i mniej znanych, oczywiście występy artystyczne, e, i wiele innych ciekawych rzeczy.
Dobrze, tych bardziej znanych, czyli kogo w tym roku oraz występy artystyczne, czyli też kogo w tym roku?
Jasne. E, Marta Płonka jest jedną z naszych projektantów, e, Angelika Witek. E, I jeszcze mamy z takich bardziej znanych Violettę Podsiedlik, więc, e, i mnóstwo innych. E, nie jestem w stanie zapamiętać wszystkich. A wy-, występy artystyczne, e, mamy na przykład Julii, e, która śpiewa. Mamy, e, dziewczynę, która gra na harfie i mamy też szkołę tańca Sempre.
Mhm. Jak będzie wyglądało e, to wydarzenie? Proszę, proszę powiedz nam e, taki ogólny zarys, e, harmonogram e, tego, co się będzie działo już niebawem tutaj.
E, ogólny harmonogram, więc zaczynamy przywitaniem oczywiście i lecimy od razu z pokazem.
Mhm.
E, po...
A pokaz mody jest jakoś podzielony, nie wiem, ja jestem laikiem, jeżeli chodzi o tego typu eventy, bo przecież, e, nie wiem, są jakieś, nie wiem, suknie wieczorowe, nie wiem, bikini i tak dalej. Jak to wygląda tak e, od kulis?
Jasne, no to właśnie naszym motywem są żywioły i idziemy zgodnie z żywiołami, czyli możemy zobaczyć, e, projekty związane z wodą, z ogniem, z powietrzem i ziemią.
Mhm. Z żywiołami, ale nie na żywioł. Wszystko już jest dopięte na ostatni guzik?
Tak, dokładnie. Wszystko już jest dopięte.
Mhm. E, jakiś, jakiej frekwencji się spodziewacie?
Jak wygląda ta frekwencja też w poprzednich latach?
E, Na widowni mamy około siedmiuset osób wraz z V I P-ami, ale chętnych na wydarzenie jest około tysiąc pięćset osób, więc e, co roku mamy bardzo duże kolejki i też czasami jak nam się uda, to jest e, rotacja po prostu osób, że jeżeli ktoś wyjdzie, wpuszczamy następnych, bo kolejki są do ostatniej chwili.
Mhm. A powiedz mi jeszcze kilka słów na temat tych projektantów. To jest tak, że um, oni się do Was wcześniej zgłaszają, czy robicie, nie wiem, jakiś casting? Jak to wygląda też od tej strony?
Oczywiście. My e, puszczamy formatkę na, mode-, na modely, modeli, modelki, e, też formatkę na projektantów i zgłaszają się na nas e, projektanci i my po prostu wybieramy, mm, patrzymy na kolekcję, e, czy odpowiadają nam, patrzymy też e, na to, na też twórczość e, i e, później wybieramy na tej podstawie osoby, które nam e, pasują w tym roku właśnie do danego żywiołu. A jeżeli chodzi o modelki modeli, to e, mieliśmy też bardzo dużo zgłoszeń, bo około e, stu dwudziestu, stu trzydziestu i później mamy casting całodniowy też na U E K U e, i wybieramy modelki wraz z e, agencją modelingową z Warszawy A S Management. Em, I
I powiedz, powiedz mi jeszcze, bo tu to mnie zaciekawiło, to jest tylko cześć i chwała dla tych, co się pokażą, czy jednak rywalizują ci projektanci o jakieś być może nagrody?
E, tak, o nagrody, oczywiście. W tym roku e, nagrodą jest nagroda z S E P u, oczywiście.
Uścisk ręki <laughs> rektora. <laughs>
To akurat nie, ale e, moją może tak. <laughs> I nie chciałabym zgr- zdradzać jeszcze, jakie mamy przygotowane nagrody e, dla wygranego projektanta.
Okej, e, idąc na e, waszą imprezę, jak należy się przygotować? E, strój galowy, czy dres, czy wiadro pozytywnego myślenia?
<laughs>
Jaka jest recepta, żeby dobrze się bawić na waszej imprezie?
E, można przyjść jak się chce. Mm, Można ubrać garnitur, suknię wieczorową, jeżeli ma się ochotę. Można po prostu przyjść w stroju wygodnym dla siebie i wziąć na pewno e, masę dużo dobrej energii i okulary, żeby dobrze wszystko widzieć. Em, <laughs> Bardzo dobrze.
Ja już jestem przygotowany.
I to tyle, jeżeli chodzi o e, dress code.
To cóż, zapraszamy na Fashion Night na U E K U. Państwa i moim gościem była koordynatorka tego wydarzenia, które już niebawem, które już przed nami, czyli Antonina Banaś, studentka U E K U. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie i poświęcony czas, miłą i sympatyczną rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Krakowskiego Espresso. Cześć i czołem, do zobaczenia.